Dzisiaj znajdujemy się na Akademii Bialskiej na wydarzeniu Dzień Partycypacji, który jest organizowany w ramach naszego projektu Lokalne Liderki, Lokalni Liderzy Biała Podlaska. Jest to inicjatywa, która była skierowana do młodych osób, które zdobywały podczas szkoleń kompetencje liderskie, a następnie wykorzystują je w praktyce, realizując własne wydarzenie. Wydarzenie jest skierowane do szeroko pojętego społeczeństwa lokalnego, społeczności lokalnej, tutaj mieszkańców Białej Podlaskiej, ale również okolic. Liczymy na to, że będzie ich z nami dzisiaj jak najwięcej. Nie jest to nasza pierwsza inicjatywa. Naszą główną inicjatywą w mieście był projekt Nastolatkowie XXI wieku, który trwa i w zasadzie trwa jeszcze do dzisiaj, a nawet do końca maja przyszłego roku. Zaczynamy od prelekcji związanej z partycypacją lokalną. Następnie przechodzimy do panelu dyskusyjnego, podczas którego spotkają się trzy różne perspektywy, zarówno perspektywy realizacji projektów lokalnych, lokalnej fundacji, jak i również harcerstwa. Będziemy później mieć tak zwaną żywą bibliotekę, podczas której będziemy rozmawiać między innymi z lokalnymi działaczami, ale od tej strony już bardziej miejskiej, politycznej, ale także również z panią Anią Jakubowską ze schroniska Azyl Białej Podlaskiej. Chcemy pokazać lokalnej społeczności, że Biała Podlaska jest miejscem, w którym można się naprawdę wszechstronnie rozwijać, jest miejscem otwartym na projekty, otwartym na działania, a także chcemy wzmocnić lokalny trzeci sektor. Pomysł na realizację projektu wziął się z tego, że sami jako organizatorzy działamy od wielu lat społecznie i zauważyliśmy jedną taką bardzo często powtarzającą się właściwość, nie tylko u nas, ale również w innych lokalnych społecznościach, gdy wymieniamy się zdaniami ze znajomymi, że młodzi ludzie bardzo często dołączają do organizacji, chcą tworzyć własne organizacje, ale trochę nie wiedzą, jak się za to zabrać. Nie mają takiego podręcznika do nauki robienia inicjatyw i my właśnie stworzyliśmy, realizując trzy szkolenia, a także wizyty studyjne dla uczestników i uczestniczek naszej inicjatywy, taką przestrzeń właśnie do nauki, do zdobycia tych kompetencji, które ułatwiają później robienie wydarzeń. Z Akademią Bialską już od pewnego czasu bardzo dobrze współpracujemy. Liczymy również, że ta współpraca będzie trwała dalej. Jest to nasz zaufany partner, z tego powodu właśnie wybraliśmy Akademię Bialską, ale również z faktu, że ma infrastrukturę, która jest przygotowana do realizacji tego typu wydarzeń. Zapraszamy na kolejne wydarzenia, zapraszamy do włączania się w działania trzeciego sektora w naszym mieście.
Ja z racji tego, że jestem uczestniczką tutaj programu, przede wszystkim działanie lokalnie na terenie miasta i okolic było to dla mnie najważniejsze, żeby zacząć, bo sama bym chciała i tutaj organizatorzy mi to umożliwili w różny sposób i zachęcili po prostu do działania. Nastawienie jest takie, żeby promować szerzej profilaktykę zdrowia jamy ustnej, bo sama w tym działam i chciałabym, żeby tutaj na terenie w ogóle powiatu naszego to wzmocnić, bo wiem, że są braki i bardzo, bardzo jest to potrzebne, a no, Ciężko jest się przebić, więc tutaj Julia z Gabrielem pokazali, co i jak, i że jest to do zrealizowania i jest to bardzo ważne. Na wszelakie tematy zdrowia ogólnego, no profilaktyka jamy ustnej to mój konik, więc tutaj prężnie o tym działam, ale też i o holistycznym takim podejściu. Tak, i jak najbardziej zachęcam, jeżeli będą inne projekty organizowane, czy tutaj przez naszych działaczy, czy przez kogoś innego, myślę, że śmiało będę brała udział, bo myślę, że takich inicjatyw jest mało dla młodzieży w mieście. Tak, zdecydowanie autoprezentacja, tutaj mieliśmy warsztaty, wspólnie spędzany czas, jak likwidować konflikty w grupie, to też były bardzo fajne warsztaty na ten temat, więc myślę, że dużo mi dały też do wprowadzenia w pracę swojej.